Cześć, witajcie w Milijskiej Kuchni. Chciałam Was dzisiaj zaprosić do zrobienia ryby z brokułami. No ostatnio y, filmiki z rybami cieszą się dużym powodzeniem. Widzę, że y, chętnie jecie ryby, które nie są tylko panierowane, ale też zapiekane. I dlatego też myślę, że ten przepis będzie się y, Wam podobał. I do zrobienia ryby zapiekanej z brokułami potrzebujemy rybę. Ja mam tutaj y, dorsza. Potrzebujemy około pół, no nie wiem jak to się nazywa, głąba kwiata brokułu, tak jak się sprzedaje. Czyli mam tutaj no tyle mniej więcej taki mały garneczek i ten brokuł trzeba zblanszować, czyli bardzo krótko zagotować. Ten zaraz będę przelewać. I potrzebujemy trochę sera żółtego, gdzieś około stu gramów, łyżkę masła, szklankę mleka i tutaj mam łyżkę mąki. To wszystko jest nam potrzebne do beszamelu. Dobrze, czyli na razie podgrzewamy mąkę do beszamelu. Wiecie jak beszamel, już kiedyś Wam mówiłam, łyżka, łyżka, szklanka, tak? Czyli łyżka mąki, łyżka masła i szklanka mleka i dowolne przyprawy. I w ten sposób robimy beszamel. A teraz muszę przelać brokuły. Dobra, brokuły sobie czekają na swoją kolej, a w tym czasie robimy beszamel. Tutaj grzeje się mąka, ale chyba lepiej na tym palniku będzie. Czyli musimy podgrzać mąkę tak, żeby ona zaczęła ładnie pachnieć. Tak nawet troszeczkę się zarumienić, ale przede wszystkim ładnie pachnieć. No to podgrzewamy mąkę, a w tym czasie, kiedy mąka nam się podgrzewa, to przyprawiamy rybę. Naczynie żaroodporne, na dno dajemy odrobinkę oliwy i wykładamy ryby. W sumie te są duże, ja je chyba przekroję na pół, ale jak są mniejsze, to nie trzeba, żeby takie całkiem małe te kawałeczki nie były. I układamy ryby na dnie. Zaraz je przyprawimy. Ja je skrapiam troszeczkę, akurat tutaj mam limonkę, ale czymś kwaśnym, cytryną lub limonką. Troszeczkę daję soli, nie za dużo, bo ser żółty też jest słony. Troszkę daję przyprawy do ryb, ale to też nie jest konieczne. Ale nie mam po prostu pieprzu cytrynowego, który idealnie pasuje. I jeszcze te dwa kawałki, które zostały. Dobra, trochę soli. Tutaj nam się już... O, mąka już się taka fajna zrobiła. To teraz dajemy łyżkę masła.
I dość mocno mieszamy. Beszamel też można przyprawić. Można przyprawić solą, pieprzem. E, można dać odrobinę gałki muszkatułowej, jeżeli ktoś lubi. Jakieś zioło. No. Na razie rozpuszczamy masło. Ja daję jeszcze troszkę soli, pieprzu. Zaraz wezmę drewnianą łyżeczkę do mieszania. Na gazie można po prostu zmniejszyć ten gaz. No tutaj na prądzie nie bardzo, więc co jakiś czas ściągam. Dobrze. I jak już nam się całkiem masło rozpuści, o, wygląda to tak, to dolewamy partiami mleko i mieszamy. Mieszamy, aż zgęstnieje. Beszamel też można troszeczkę zaprawić cytryną, jeżeli mamy, czy limonką. On akurat pasuje tutaj troszkę kwaskowaty do ryby. Beszamel nam się tutaj gotuje. Tu mamy zblanszowany kalaf-, brokuł, czyli taki trzy minuty od momentu zagotowania wody podgotowany, taki na pół twardo. Układamy go na rybie. Jak większe kawałki, ja zaraz jeszcze pokroję. Można dać mniej kalafiora, Boże, brokułu, ale akurat tutaj my lubimy. Teraz po prostu posypujemy startym lub pokrojonym y, żółtym serem. Najlepiej jakimś troszeczkę ostrzejszym. Kto lubi więcej, to więcej, kto lubi mniej, to mniej. Zgęstniał. Wylewamy na rybę z serem. Naczynie przykrywamy i do piekarnika na około sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu stopni, gdzieś pół godziny, czterdzieści minut. Musicie po prostu zaglądać w zależności od tego, jak grube są filety. Jak się upiecze, to Wam pokażę. Tak wygląda rybka dorsz w, z brokułami. Siedział w piecu gdzieś około czterdziestu pięciu minut mniej więcej. Zaraz Wam pokażę. O.
Jest rybka, jest sosik, pachnie pięknie. Proszę bardzo. Super obiad rybny. Szybko do zrobienia. Chyba najdłużej zajmuje blanszowanie brokułów, ale no trzeba je zblanszować, bo będą twarde, teraz są mięciutkie, fajne. Do tego ryż albo i nic, albo kuskus, albo nawet jakiś, jakaś bułka i mamy obiad naprawdę błyskawicznie gotowy. W takim razie serdecznie polecam rybę z brokułami i na razie do zobaczenia. Cześć, pa! Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału i bardzo proszę o łapki w górę, to pomaga mi w pracy.